Siema, ty Łukasz Łuki Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Witamy Was w kolejnym odcinku Kawy i Planszówek.
Rozmówek.
W dzisiejszym odcinku powiemy o
O czym? O czym Łukasz?
Zombie Teenz Ewolucja przede wszystkim i Marvel X-Men Bunt Mutantów.
Mhm. Ja się nie wiem, czy w sensie w moim sercu przede wszystkim powiemy o Marvel X-Men, a później o zombie, ale no.
Także... Tak? Naprawdę? Zup... Ja wiem, że to jest... To nie jest, że versus, to nie jest, która gra jest lepsza, ale...
Nie? W sensie nie jest lepsza, ale co, do czego jest mi bliżej? Widziałeś ilustrację w tej grze?
To o... Co? Dobra, zaraz. Więc spokojnie. Przejdziemy też przez wasze komentarze. Na początek w ramach ogłoszeń to...
A tylko ja, ja tylko wydaje mi się, że dzisiaj mówimy do dużo mniej licznego grona, jeżeli chodzi o kawę.
Dlaczegoż?
Dlatego, że myślę, że ludzie właśnie rozpakowują swoich tytanów, są podjarani, patrzą się na playmatę, szukają tam Wiedźmina, e, wiesz, pierwsze rozgrywki, może ktoś jest z kimś pokłócony, bo wiesz, dostał bęcki.
A, i nie ma czasu. <laughs> Myślałem, że majówka, ale ty myślisz o...
Nie, nie. Ludzie na majówce, ludzie nie pojadą na żadną majówkę, ludzie grają w tytany.
Bo nie mogą.
Bo nie mogą i bo nie chcą, bo grają w tytany.
Więc y, ja tylko chcę powiedzieć, że y, uspokoić zaniepokojone głosy tych, którzy mm, widzieli, że my jeszcze nie mamy tytanów, a niektórzy już mają.
Uspokój nas, bo ja się... Mnie uspokój.
Y, mamy już tytanów.
Tak.
Y, ty zresztą już też, ale aha, udajemy, że teraz się dowiedziałeś, tak?
Tak.
Przemo, mamy już tytanów.
Tak. Wow.
Więc to jest taki jakby po prostu chyba zestaw na fulla, jeśli się nie mylę.
Z dziesięć kilo będzie? Będzie. Po napięciu bicka, o to obliczam.
<laughs> E, więc bardzo się cieszymy. Na zagram w kropka to e, ukośnik Tytani, oczywiście odpowiadamy na jakieś tam pytania, nieścisłości.
Tak. Tak.
No i jeśli ktoś ma jakieś pytania, no to też zawsze lepiej pisać tam po prostu, albo na maila do nas.
Tak.
E, no a my sobie naszą grę już rozpakowujemy i stawiamy na półki i w majówkę gramy.
Nie zamoczyło się tam w tym kanale sueskim. Suche przyszły.
A to właśnie, tak jak ty powiedziałeś, jak się pomyśli o tym, o tej całej podróży tej, tych pudełek, prawda?
W sensie, wiesz, taki obraz tam, nie wiem, strzelam Mona Lisa, nie? No to znany był na początku dlatego, że tam ten Da Vinci, DiCaprio czy jakiś tam inny go namalował, ale później jak oni go ukradli tu, ukradli tam, tam były zamieszki, tam wiesz, no to, to powodowało, że ten obraz był coraz cenniejszy.
Tak.
Ja nie wiem, czy to jest Mona Lisa, ale jakiś tam obraz na pewno.
Tak.
Więc tak samo to, to są tytani, ale wiesz, tytani, którzy po prostu by przyjechali zwykłym kontenerem, a tacy, co byli zablokowani przez, w kanale Sueskim, padało na nich, koronawirus kaszlał i wszystko, no to, to się, one są zdrowe, ale wiesz, no to po prostu trzymasz coś więcej.
Ale żeś porównanie dał, masakra, nie? <laughs> Masakra.
To pudełko to jest coś więcej, Łukasz.
Tak, więc bardzo się cieszymy, że to doszło. Jeszcze tak w gwoli ogłoszeń, to y, nie będziemy recenzować, y, ponieważ...
Tak. Nie jesteśmy biblioteką.
Y, Nie, <laughs> nie dlatego, że nie jesteśmy biblioteką.
Bo ja nie wiem, co ty trzymasz w ręce, dlatego tak powiedziałem.
Dziennik Zagadkowa podróż przez czas.
A, czyli to jest... Y, y, mhm.
Kolejna część po prostu, już mówiliśmy o y, dzienniku y, Zagadkowej Podróży bodajże, pierwszej części.
A, okej, w tym sensie.
No i to jest kontynuacja, czyli też książkowa gra typu, no typu Escape Room to jest za, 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 może za, zawężony temat.
Mhm. Mhm.
To po prostu gro zagadki, przez które przechodzimy, e, wydane przez Fox Games, no i tu autorstwa polskich twórców.
Mm. I ona nie jest dla dzieci.
Ona jest skierowana troszeczkę do młodszego gracza niż dziennik, jeśli chodzi o poziom trudności i o fabułę.
Mhm. Młodzież.
Ale wspominamy, że jest, bo to jest świeża rzecz.
Mhm.
Yy, dopiero co gdzieś tam do jakichś pewnie magazynów trafia.
Pokaż. No.
Pachnie świeżością?
No ja lubię zapach papieru bardzo.
Yy, więc ty sobie możesz zaraz powąchać i będziesz mógł sobie też zaraz zagrać.
Mhm.
Zachęcamy Was, żebyście to sprawdzili. Yy, czy mamy jakieś komentarze, zanim przejdziemy do najlepszej gry dla dzieci roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego?
Dobrze. Łukasz. To jest źle postawione pytanie. Jakie mam komentarze, Łukasz? Bo zawsze mam jakieś komentarze.
Słyszałeś, co ja powiedziałem? Najlepsza gry dla dzieci.
Najlepszej gry, ja wiem, ale specjalnie nie pociągnąłem. Ale dla dzieci, ja rozumiem, w sensie, bo lega...
W tej ka-, w sensie w tej kategorii ty w ogóle nie wiem, czy się powinieneś wypowiadać.
No. No dlatego, no, no nie, nie.
Więc żałuję, że ci w ogóle pokazałem.
<laughs>
Yy, mogłem zrobić sam odcinek i cię nie zapraszać, ale potem...
Znaczy nie, wiesz, ja myślę, że ja jestem dobrym obserwatorem do tego, jak takie gry działają wśród rodziców i e, ich dzieci. Mogę zaobserwować to z zewnątrz, twoją relację z twoimi dziećmi przy tej grze.
Tak.
Ty nie możesz z zewnątrz, bo to jest twoje, prawda?
Przemku, jakie tam mamy komentarze?
Proszę nie wycinać moich przydługawych komentarzy.
<laughs> Nie, ja słuchałem, yy, ja po prostu już przejdźmy przez komentarze z, z miłością, ale też sprawnie, bo już nie mogę doczekać, żeby powiedzieć o najlepszej grze dla dzieci.
Tak. Tak. Dobrze. Dobrze. Paweł Kaczorowski, jego żona, ma urodziny.
Mhm. Dzisiaj?
T- tak.
pierwszego maja?
Być może. Być może dzisiaj jakoś niedługo. Następ- coś tam, coś. No w sensie, do, do, dobrze, doczytam.
Wszystkiego najlepszego.
Tak. W okolicach następnego odcinka. W okolicach, czyli sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
E, dobrze. E, I teraz tak. E, mały tip od, od e, Maro tysiąc dziewięćset szesnaście.
Tak.
E, u, jakiś starszy uczestnik naszych tutaj kap rozmówek.
Albo ulubioną datę wpisał po prostu.
E, dokładnie. E, ja ostatnio odkryłem, że najłatwiejsza metoda do zachęcenia kogoś, aby z nami grał, jest dać mu wygrać dwa razy z rzędu na samym początku. Może nie do końca etyczne, bo się podkładamy i udajemy coś innego, ale
Że te dwie wygrane są takie...
że wow, jestem... No tylko wiesz, z drugiej strony, jeżeli faktycznie ta gra mu nie podejdzie i przestaniesz udawać i go zmieciesz później z powierzchni ziemi, albo on faktycznie dojdzie do niego, czym to jest, no to tak czy śmak, jak ktoś ma się od czegoś odbić, to się odbije, moim zdaniem, ale to prawda, że jak, jak, jak...
Mhm. Mhm. Jak się wygrywa, to się lepiej czujemy.
To jest przyjemniej, tak. To jest prawda.
A jak się wygrywa razem z dziećmi, grając w najlepszą grę...
Łukasz, e, po D D pięćdziesiąt siedem ja apeluję o prostsze ksywki na YouTubie, to jest po pierwsze, a po drugie, ponoć ty na Instagramie followujesz roleski, sosy.
Tak. Mhm. Oczywiście. <laughs>
I twoja żona też.
Co to jest za research?
Co to jest za followowanie jakiejś... W sensie, bo ja rozumiem, że ty lubisz sosy roleskie, ja też lubię, szczególnie belgijski do frytek, ale żeby to followować na Instagramie?
Dobrze, proszę nie followować tego, ja followuję.
Ale proszę się wytłumaczyć, po prostu ty czekasz na lepsze smaki, chcesz wiedzieć przed wszystkimi innymi, tak?
No. Chcę wiedzieć, jakie są nowe smaki, co się dzieje w sosach roleckich, co ja za to mogę. Jeżeli nas sos...
Ach. Czy jakieś inne marki produktów, półproduktów followujesz?
Jeżeli, chyba nie, jeżeli, jeżeli nas sosy roleckie obserwują, to bardzo chętnie przyjmę.
Mąki ziemniaczanej. W sumie ja też, więc wycofuję moją pretensję.
O, za późno.
Tak, e, uwaga, czy wiadomo, kiedy będzie premiera sklepowa Tytanów?
Po tym, jak wszyscy wspierający dostaną grę.
A to się dzieje całkiem sprawnie.
To się dzieje całkiem sprawnie, no ale, ale zasadniczo, gdy to nagrywamy, nie wszyscy jeszcze to dostali, jeśli się nie mylimy, więc yy, to, to się pojawi na początku pewnie w przedsprzedaży, a później lada moment już w normalnej sprzedaży.
Tak. Tak. Dobrze. E, czy można gdzieś jeszcze kupić Valhalla?
O, Valhalla Polska się wyprzedała, więc trzeba czekać na dodruk.
Czy będzie dodruk?
Będzie, ale nie, nie teraz.
Wiem, ale nie powiem. Tak jak to w Killerze powiedział, wie, wiemy kto.
Nie no, będzie, ale nie, jeszcze nie wiemy, kiedy będzie.
Dobrze. Um, Okej. Ktoś tam prosi o nas o ranking gier w klimacie Star Wars. Na kiedyś indziej być może, ale temat całkiem spoko, bo gier jest mnóstwo.
Tak.
Nie? To są różne gry różnego i różnych kategorii.
Na, na później.
Na później jak najbardziej.
Bo ja się nie mogę doczekać, żeby mówić o...
Poczekaj, Łukasz. E, pytanie odnośnie rozgrywki Wiedźmina. O, widzisz, to cię zainteresuje. Wiedźmina? A nie.
A, o, no właśnie.
No, przypomnij sobie, Łukasz.
W najbliższym tygodniu najprawdopodobniej będę opowiadał na kanale Go On Board po angielsku o wariancie solo co-op.
E,
Nie, ha, o wariancie, <laughs> ha, ha, o dodatku yy, solo co-op, yy, czyli kooperacyjnym lub solo, prawda?
tak. No. Ale, no. Tak.
A te i, i też niedługo na Zagram w to już yy, postaramy się też wszystkie ważne informacje po polsku zebrać, więc, bo jak, jak ktoś nawet nie lubi tych naszych napisów, no to to będzie taka szansa, żeby tam wszystko złapać.
Coś, o co bardzo prosili nasi widzowie. Tak. Tak. E, I ja wrócę do tego pytania, ale, ale jeszcze zanim wrócę, to zrobię małą przerwę, dygresję.
Tak.
W ostatniej kawie, nie pamiętam, co to było, ale padło jakieś pytanie, zaczęliśmy rozmawiać, minęło dziesięć minut, nie odpowiedzieliśmy na to pytanie.
Mhm. Tak. Tak?
Tak, poszliśmy dalej. Jak ktoś chce poszukać, to sobie zobaczy, już nie pamiętam o czym, o, więc żeby teraz nie było tak samo, to wracam jednak do pytania, e, które w ogóle jeszcze nie padło. Has-, hasło Wiedźmin, Łukasz mówi.
No wi- wiadomo, zagram wy...
<laughs> Nie ma nie, pytanie, po co pytanie?
Jesteśmy, bo już jest pierwszy maj w tym momencie, gdy to oglądamy, a kampania Wiedźmina startuje w maju. I tak my przechodzimy nad tym bez...
Zupełnie bez żadnego, no.
Niedługo na Go On Board również powiemy dokładnie, jaki jest termin kampanii, także też jesteśmy coraz bliżej.
Jesteśmy coraz bliżej. Maj.
Zasadniczo też od razu ostrzegam może, jak już mamy taki segment.
Tak.
Yy, no będzie w, w, będziemy mieli mniej czasu, żeby ogrywać nowe gry w maju. To trzeba powiedzieć sobie wprost. W maju, w czerwcu.
Tak. Tak.
Więc po prostu Tak jak jesteśmy wybiórczy, tak będziemy bardzo wybiórczy, no bo, bo no rozumiecie.
Mhm. Coś tam się na pewno zbierze na górkę, ale nie wszystko.
Tak.
Coś będzie trzeba skipnąć.
Dawaj pytanie, bo tak odwlekasz, Przemek.
No więc Łukasz, zgrill, zgrill, zgrillowane to jest takie pytanie do ciebie, żeby cię podgrillować trochę.
Tak.
Więc zgrillowane pytanie? Nie, ty będziesz grillowany.
No, się okaże.
No, jakoś tak. Uwaga, czy karty eksploracji przy dłuższej rozgrywce nie staną się powtarzalne i będziemy znali rozwiązanie każdej sytuacji, typu zawsze idź w lewo, bo w lewo będzie lepiej, albo odpowiedź krasnoludowi, że, że, żeby mi coś tam, cokolwiek.
Okej, to rzeczywiście to jest pytanie, w ogóle jest dużo pytań, które się pojawiły, tak?
Tak.
I tak w dużym skrócie mm, mógłbym powiedzieć to, że po prostu sprawdzaliśmy to.
Mhm, mhm.
Tych kart jest dużo, to jest po pierwsze.
Mhm. Tak.
Wybory nie są dobre lub złe, to tak nie jest.
Tak.
To nie jest tak, że musisz w jakąś stronę pójść i trzeba to zapamiętać. Więc tak naprawdę mm, to są rzeczy, które są po obu stronach w jakiś sposób pozytywne. Czasami jest coś negatywnego teraz, pozytywnego później.
Tak.
Czasami jest coś zależnego od jakichś moich atrybutów, może od elementu losowego.
Tak.
Yy, więc bardzo często, kiedy po iluś tam partiach karta wróciła, no to nawet ja, testując tą grę, <laughs> gdy ją znam, to kojarzyłem, co tam było, ale nie kojarzyłem dokładnie.
Mhm.
I tak naprawdę i tak wybierałem to z sercem. Na a y, tych kart, pomimo tego, że w podstawce jest y, naprawdę sporo, to i tak mam nadzieję, że przy waszym wsparciu w ramach stretch goli damy ich jeszcze więcej.
Mhm. Ja cię słuchałem na trzy czwarte, bo jeszcze szukałem komentarza, ale za, dokładnie i myślę, że po prostu grając w kolejne rozgrywki, te karty eksploracji, które użyliśmy, można wkładać pod spód, naturalnie wkładamy pod spód.
Dobrze. Zakładasz, że odpowiedziałem poprawnie. Tak, więc naturalnie do, sporo trzeba zagrać, żeby przez wszystkie przejść i jak potem wrócimy, to bardzo często wrócimy w innym kontekście, albo to ktoś inny ją, tą kartę ma i tak dalej.
Tak. Tak. Do kogoś innego dokładnie.
Już nie mówiąc o tym, że często karta daje jakiś wybór teraz i później idę i on daje, daje wybór znowu.
Ja... Tak. Tak.
Więc tak...
I ja pamiętam, że, ja pamiętam, że w trakcie testowania Wiedźmina wróciła jakaś karta i nie miałem zielonego pojęcia, jakie są wybory.
Mhm.
Nie, nawet nie wiedziałem, co jest dalej, tylko coś gdzieś tam mi zamgliła sytuacja.
Że podobna sytuacja się pojawia.
Podobna sytuacja, dokładnie.
A, w, a będzie...
No.
Ach, o, no.
O!
Uff.
U.
No ale tak czy siak rozumiemy tą obawę i oczywiście testujemy, sprawdzamy i będzie git.
Mhm. Tak. No i e, zwycięzca konkursu i konkurs wtórny.
Jest.
E, konkurs wygrał Piotr Leon. E, napisał pozdrowienia z Lublina.
A, czyli prze, prze, wysłać pozdrowienia to było.
Wysłać pozdrowienia z miejsca jakiegoś, jakiegokolwiek.
Dobrze, pozdrawiamy Pi- Piotrze Leonie.
Dziękujemy. Leonie. Mhm.
Napisz na kontakt małpa łukiego kropka p l i dostaniesz od nas jakąś grę.
Tak, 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 tak. To jest, to jest logo Barcy?
To jest logo Barcelony. No.
O, to też coś wiemy o Leonie.
To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o komentarze. Nie było żadnego segmentu trudnych słów, być może wyczerpaliśmy wszystko. Aczkolwiek był jeden komentarz o tym, że ktoś ogląda i to jest najlepsze, co mu się w kawie podoba. Pomimo że wie, jaka jest odpowiedź, to lubi słuchać, jak mu mówimy o trudnych słowach.
Tak?
No.
Można zadać pytanie o trudne słowo, które według nas nie jest takie trudne.
Wiesz, co to jest? No i chcesz posłuchać, no.
Szczególnie, że ja nie wiem, o czym będziemy mówić, więc te definicje są zawsze z bomby. Czy chcemy, Przemo, najpierw powiedzieć o fajnej grze w świecie X-Mena, czy o najlepszej grze dla dzieci roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego?
Czy lepszej? Możemy opowiedzieć o Zombie Teenz.
Dobrze.
Możemy, też.
Jest. W końcu.
Ale ja potrzymam X-Mena, daj.
Ja nie mam nic przeciwko X-Menowi, żeby było jasne.
Ty opowiedz o tym, ja opowiem o tym. Proszę bardzo.
Wiemy, ja wiem, że jest maj. Tak?
Jest.
Gdy to nagrywamy, jest jeszcze kwiecień.
Nie. Tak.
Więc ja oczywiście troszeczkę żartuję z tą najlepszą grą dla dzieci roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Ale trochę.
Ale tak jak podobało nam się w domu w naszej rodzinie Zombie Kids, tak Zombie Teenz jest, e, daje te same fajne rzeczy i daje więcej nowych, ciekawych rzeczy i bardzo fajnie rozwija się gra pod kątem tego, jak ona działa.
Tak.
I dam wam oczywiście tylko overview i mam nadzieję, że zachęcę wszystkich, którzy grają w gronie rodzinnym czy z dziećmi, żeby tą grę kupić. Bo moim zdaniem po prostu, no moim zdaniem troszeczkę trzeba.
Trzeba.
Ja, znów ja to mówię, trudno by się mówiło tak o swojej grze, łatwiej jest powiedzieć o kogoś, więc mówię to o kogoś grze.
Mhm. Mhm.
E, po pierwsze, gra rozwija się w, em, po pierwsze, sama mechanika gry, która daje nam dwie akcje, jest czymś bardzo przyjemnym, bo tych wyborów tego, gdzie pójść i co zrobić, jest całkiem sporo.
Mhm. Mhm.
Po drugie, współpraca jest bardzo fajna, bo musimy stać obok siebie i rozmawiać o tym, gdzie będziemy cały czas. Po trzecie, decyzje są nieoczywiste, bo pokusi nas zabijać zombie, ale to nie jest celem gry, tylko transportowanie rzeczy.
Mhm.
Po czwarte, e, mamy zmieniający się zestaw kart losowych wydarzeń, bo on się zmienia.
Mhm.
Po piąte, gdy odkrywamy nowe rzeczy, i tu się pojawią lekkie spoilery, bo my już mamy tych naklejek sporo, to jak nie chcecie żadnych spoilerów z Zombie Kids, no to Zombie Teenz, no to po prostu proszę przeskoczcie, ale gdy pojawiają się nowe rzeczy, to się pojawiają naklejki komiksowe symbolizujące to, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
Rozumiesz? I teraz troszeczkę się robi komiks i my trochę wspominamy, co było.
Mhm. Czyli komiks się robi po prostu. Czyli po grze Legacy można w nią dalej grać i jeszcze mieć książeczkę z bajką.
No, co tu się działo, prawda? I mm, oczywiście ja nie jestem targetem tego komiksu, ale moje dzieci w wieku cztery pięć są.
Tak, tak. Tak.
Wracamy i rozmawiamy, o patrz, co tu się stało, bez wchodzenia w szczegóły.
Tak. Tak. Miałem pytanie, ale to na końcu.
Dobrze, bo ja jeszcze nie skończyłem mojej tutaj wypo- wypowiedzi.
Po piąte...
A ty masz nieograniczoną ilość czasu, bo to jest twój kanał, tak?
Tak, tak, ty masz mega ograniczony.
A ja mam bardzo mało.
No ty masz mam minutkę.
Dobra. No dobra.
Co się dzieje jeszcze? E, dwutorowo zbieramy koperty, więc w ciekawy sposób nam zależy, żeby pewne rzeczy robić, a pewne rzeczy nie robić. Gra się rozwija bardzo fajnie. E, jest poczucie też takie... Wcześniej było tak, że w Zombie Kids, jak się pojawiła cecha, to ona była przypisana do postaci i tak naprawdę czułem, że będziemy rozwijać te postacie przez jakiś czas.
Tak.
A tutaj jest cecha, pojawia się jedna do wyboru, kto ją bierze.
Mhm.
Zaraz potem się pojawia jakaś inna postać z cechą.
Mhm. Mhm.
Jest coś, co nas razem dotyczy. Dobra, trochę skończyłem już. My jesteśmy w tym momencie też, żebyście mieli jasność. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kopert.
Mhm.
Jesteśmy dokładnie w połowie otwierania kopert.
Mhm. Okej.
Ja w tym momencie z moimi dziećmi i nie mogę się doczekać kolejnych.
Jak daleko jesteśmy od takiej normalnej Zombicide na przykład?
Zombicide?
No.
Co masz na myśli Zombicide?
No w sensie od takiej normalnej gry dla dorosłych od, o zombie.
Poziomem trudności?
No.
No to jest gra, która jest, no, no wiesz, ty grałeś raz, to jest proste bardzo, nie?
No tak.
W sensie gra jest prosta pod kątem mechaniki, bo mam dwie akcje w swoim ruchu, jest losowość w tym, co, gdzie się pojawiają te zombie.
No, no, czaję. Tak. Mhm.
To gra, która bez grona rodzinnego nie ma dużego sensu, bo, no bo ta zabawa wspólna polega na tym, że gdzieś tam, no, przechodzimy, jest to wyzwanie, tak jakby ta gra jest wyzwaniem na pewnym poziomie wiekowym.
Tak. Tak. Mhm, mhm. No ale myślę też właśnie, że o tyle może być fajne właśnie to, że to legacy jest tutaj zawarte i młody gracz jest w stanie brać w tym udział. So, kojarzysz jakieś gry dla dzieci z legacy?
Skarpetkowe stworki, o których mówiliśmy, i Zombie Kids, o których mówiliśmy. To są chyba takie dwa, które kojarzę najmocniej.
O.
Ale tu, ale aspekt legacy w grze dla dzieci, w której my mamy właśnie coraz trudniejszą grę razem z tym, jak idziemy.
Mhm. Okej. Mhm.
I nawet co ciekawe jest to, że nam się pojawiają wyzwania, czyli pojawia się coś i gra mówi, to zagrajcie teraz tak i jak wam się uda, dostajecie odznakę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest takie jakby, okej, to gramy teraz inaczej, na odwrót, prawda?
Okej. A jak reagują dzieci, jak się coś nie uda i nas zombie, że tak powiem?
Pokona?
No.
Wiesz co? Ym, zazwyczaj...
I to mi się łączy z moim drugim pytaniem. Na ile dzieci wiedzą, co to jest zombie?
Tak. Eee, no, wiesz.
Zielony pamperek czy martwy, o, ożywy?
Aha, czy... Yy, tak. No...
Oży, ożywy.
<laughs> No nie, nie, nie rozmawiamy o tym, że to są nie, nieumarli, którzy powstali, więc tak tego klimatu nie ma.
O, ożywy. Aha.
Wiedzą, że to jest coś złego, co przychodzi.
Okej, okej, po prostu. Dobrze.
Coś złego, co przychodzi.
Dobrze. A propos czegoś złego, co przychodzi i czegoś dobrego, co przychodzi, ratować zło.
Przemo. Więc polecam jeszcze raz bardzo.
Łukasz. E, Marvel, X-Men.
Kojarzę. Bardzo kojarzę. Czytałem kiedyś komiksy i oglądałem ten serial animowany.
Tak. I pomimo, że jest to Marvel, to wciąż Hulk walczył z Wolverinem, to wiemy.
Wiemy to.
Ale jednak Marvel nie łączy za bardzo tych dwóch rzeczy w filmach.
A, no tak.
Prawda? Że jednak czujemy, że to jest trochę inna historia.
Prawda. Tak.
Dostałem grę dzisiaj i sobie myślę, Niech to nie będzie słabe.
Tak. Tak.
Bo nie, bo, mam, bo mamy tu na samej górze Wolverina.
<laughs> Bałeś się.
Sobie myślałem, no to mogłoby być takie, że to jest Wolverine, a w środku Monopol, prawda?
To jest prawda.
Więc zacząłem czytać, mówię, gra kooperacyjna. Mówię, nie, nie jestem jakimś super fanem, ale idźmy dalej.
Mhm.
I ostatecznie ja jestem bardzo na plus, bardzo pozytywnie.
Mhm.
Za chwilę będziesz mógł się wypowiedzieć, Łukasz, oczywiście. Ja w tej mojej minutce krótkiej postaram się powiedzieć, o co chodzi.
Wypowiem się, nie ja. Tak.
Mamy grę, w której e, mamy, wybieramy sobie na początku postać e, X-Mena. Mamy bardzo dużo fajnych postaci i, i bardzo dużo fajnych ilustracji.
Tak, to prawda.
I na postaciach, i w całej grze.
Mhm.
To trzeba powiedzieć. Tutaj czuć klimat.
Mhm.
Nie mamy figurek, to jest jasna sprawa, ale mamy takie podstawki na plastikach, które też są fajnie zrobione, więc, więc to, to jest potrzebne w grze.
Mhm. Mhm.
My nie możemy udawać, że jesteśmy X-Menami, my musimy to widzieć.
A jak kupisz, jak sobie kupisz to Marvel United, to tam są figurki i...
Dobra, Łukasz, weź skończ swoimi grami dla dzieci. <coughs> Więc y, sytuacja jest taka, że y, gramy,
Chyba kupię tego X-Mena na K S-ie, ale nieważne.
gramy w kooperację, w której my razem wspólnie y, y, robimy misję.
Mhm. Tak.
Jest to gra kościana głównie, y, kościano-karciana, kościana, karty się pojawiają, więc kościana.
Mhm.
Próbujemy ro- ro- robić tę misję osobno albo razem, wpływamy na siebie, jest pewien poziom interakcji, nasze cechy na siebie wpływają, tworzymy więzi, więc tej interakcji jest tutaj sporo.
Mhm. Tak.
I próbujemy to zło tutaj ograniczyć, które się pojawia. Dostajemy jakieś plusy, jest tutaj delikatny push your luck, bo możemy wejść i nam się nie uda i coś złego nam się wydarzy, a możemy dostać nagrodę.
Tak.
Ale jest też tutaj dużo takiej gry, która polega na tym, że jest jakaś fabuła, są jakieś karty, coś się pojawia w trakcie, nie wiemy tego na bieżąco, ba, nie wiemy kiedy yy, pojawi się zakończenie gry i jak ono będzie wyglądało, to ostatecznie zagrożenie, bo ono się pojawi w trakcie w związku z tymi kartami fabuły.
Tak. Tak, czyli na początku wiemy, że tam Magneto coś kombinuje, a co on tam wykombinuje na końcu, to się dopiero okazuje.
Na przykład. Tak. To prawda.
I to jest, bym powiedział, że ten poziom fabuły w tej grze to jest taki troszeczkę może jak Marvel Champions, ta karcianka, czyli, czyli właśnie o, ten wróg wyszedł i nam tu zablokował i ma taką cechę, u, a do niego podszedł Sentinel i broni tamtej lokacji, więc musimy zwalczyć.
Mhm. Tak.
Ale to nie jest, więc to jest fajny poziom fabuły, jakby klimatu, no ale to ciężko nazwać tutaj to przygodą, tak? To wciąż jest gra, tak jak powiedziałeś, gra kościano-karciana, gdzie taki podstawowy mechanizm, no to mam sześć kości, rzucam je i mam dwa darmowe przerzuty i jakieś tam cechy i tam coś i próbuję coś przypasować do czegoś, tak?
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Suda na kiju i tak dalej. Tak.
Więc to jest taki, powiedziałbym, gra na poziomie Lightowym z plusem, albo może takim średnim z minusem, tak na oko.
Tak, to prawda.
Poziomu trudności mam na myśli oczywiście.
I te poziomy trudności, to jest ciekawe, tutaj można rozwijać dwupoziomowo, bo można je rozwijać w taki sposób, że na takim torze zagrożenia możemy się ustawić na innych miejscach, co jest jasne.
Czyli ten, czyli ta, ten sam wróg, ale po prostu trudniej.
Tak, od samego wchodzimy już od połowy, ale też sama, sam scenariusz tej rozgrywki możemy sobie wybrać, tam jest ich, nie wiem, kilka, mniej niż dziesięć raczej, i one są proste, zaawansowane albo bardzo trudne.
Mhm. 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 Weź mów, bo ja sprawdzę, chętnie sprawdzę, ile jest.
Tak, no i, e, i każde z tych, każde z tych, nie pamiętam dokładnie jak to się w grze nazywa, ale każda z tych opcji niesie ze sobą inne odnośniki do tej talii, powiedzmy, e, fabularnej, więc nie wiemy jak to się ostatecznie wydarzy.
Osiem intryg jest, czyli jakby jest osiem, osiem, osiem scenariuszy rozgrywce, można powiedzieć, nie?
Tak, intryg, o właśnie, dokładnie. Tak, więc możemy każdy z tych scenariuszy próbować rozegrać na różnym poziomie e, interakcji. No i naprawdę, pomimo tego, że tak jak powiedział Łukasz, jest to gra bardziej kościana, to ja czuję to, że jestem jakąś postacią.
Mhm.
Ja czuję to, że my realizujemy misję na różnych kontynentach, bo jesteśmy tutaj e, e, gdzieś tam skontaktowani z, z centralą i ona nam mówi, w Afryce coś się dzieje, w Ameryce Północnej lecimy, musimy po prostu pokonać w prosty sposób e, Juggernaut, dobrze mówię?
Mhm. Mhm.
Bardzo jestem podjarany Juggernautem.
Tak.
Tak żałuję, że nie ma jakiegoś filmu o nim.
Ale on tam wystąpił w jakimś Deadpoolu czy w czymś.
Co się dzieje? No delikatny, no ale właśnie, i to był ten smaczek.
Ja bym...
Juggernaut to jest tak blisko, że Hulk, nie? Oh.
Dobrze, więc ja dodam do siebie, od siebie, że jeżeli gra, znacie grę Elder Signs, czyli chyba po polsku to jest Elder Sign, e, czyli gra właśnie też, też od Fantasy Flight, też karciano-kościana, też kooperacyjna, to to jest dosyć podobny design, bo to są ci sami autorzy.
Oh.
Tam też mamy kości, którymi zarządzamy i je przydzielamy do misji.
Mhm.
Elder Sign to jest Cthulhu, tak? Tutaj mamy X-Mena.
Mhm.
Pewne rzeczy są tutaj, tu są pewne rzeczy prostsze i pewne rzeczy trudniejsze, tak? W dużym, z tego co ja kojarzę.
Mhm. Tak.
I ja muszę powiedzieć, że y, dla mnie osobiście, jako też, y, jako dla mnie, ale też jako dla y, taty dwóch chłopaków, którzy mam nadzieję urosną, no to, to poziom trudności tej rozgrywki e, i zarazem różnorodności i temat sprawia, że mam ochotę to właśnie trzymać trochę ze względu na siebie, ale bardziej ze względu na nich.
Mhm. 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 I przy okazji tak, przy okazji oglądania filmu kiedyś i jakiejś robienia sobie historii.
I to jest, i to dla mnie jest na plus. Dokładnie, że tam coś, siadamy do tego X-Mena, a potem do tamtego.
No tak.
Więc ja też, żeby było jasne, też, też polecam, też mi się podoba.
Tak.
Jest tak raczej, raczej lightowo, tak komiksowo, ale nie tak zupełnie
Tak.
Mhm.
prostacko, tak? Więc no, trudniejsze od Marvel United, jeżeli jesteśmy w tej, w tej linii. <laughs> E, trochę prostsze, myślę, że od Marvel Champions karcianki, e, ale wciąż, no, tam.
Tak. No, ja, ja myślę w ogóle, że każda gra na tak dużej licencji, czy na tak dużym temacie, e, po części e, wiąże się z każdą inną grą w tym samym temacie, nawet jeżeli to jest inne wydawnictwo, zupełnie inny art, au, autor, mhm.
Tak.
że ta historia nas niesie, że możesz z dzieckiem obejrzeć komiks, przy, e, e, przeczytać komiks, obejrzeć film, zagrać w taką grę, zagrać w tamtą grę, kupić mu koszulkę z Wolverinem, a później obejrzeć Logana i się popłakać.
Mhm. Tak. Mm, o.
Można?
Bo, no, jakbym powiedział, że jak ktoś na Loganie nie płacze, no, nie chciałem tak wprost, ale...
Można. No więc myślę, że tak. To nie ma serca. Ale to ja to już powiem, Łukasz. I tylko na końcu powiem, że w ogóle ostatecznie nie miałem takiego, że to jest pudełko, a w środku monopol.
Aha, no, no, bo ty powiedziałeś, że się boisz. Tak, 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 tak.
Więc się uspokoiłem. Tak.
E, życzymy wam miłej majówki. E, jak gracie w Tytanów, to super. E, dzielcie się swoimi wrażeniami.
Jak nie grajcie, to szukajcie, bo niedługo albo już teraz można gdzieś dostać.
E, no, tak, to pewnie, pewnie dopiero za chwilę.
Tak.
E, a my w najbliższym czasie wracamy z kolejnymi grami, z Wiedźminem. I dzisiaj co? Jakieś takie ko- kolory tutaj pastelowe nam zostały.
O, pomarańczowy mi wyszedł.
Na dzisiaj to tyle.
Do czynienia.
Zoba. Hej.
Cześć.